O, Ewa idzie. Proszę, proszę.
Mogę wejść?
A wchodź, wchodź, Ewunia, proszę, proszę, ale ten obudziłaś mnie, leżałem taki zmęczony, wszystko mnie boli, dzisiaj głowa, ten. Co, przyszłaś pochwalić chyba mnie, tak, nie? Że tak wczoraj fajnie było, nie?
Człowieku, co, jaki ty mnie obciach zrobiłeś? Daj spokój. Weź, już, weź to słów po prostu brak. To, jak ty się tancowałeś z, z pięcioma, z czteroma, czy z jedną panią, ja nie podchodziłam, ich nie odpycham. A ty co? Jaki tylko e, facet mnie poprosi do tańca, to ty o, chciałem i ten, odejdź, odejdź, weź ty człowieku.
Ja z pięcioma tańczyłem? Ja nie pamiętam. Wiem, wiem, ja, tylko, ja tylko pamiętam, że z tobą tańczyłem, ale...
A, ty, a jak nie? A tamto resztę, e, ten, a o gołębiach jak zaczęłaś opowiadać, to na całą salę tak krzyczałeś, orkiestrę przekrzyczałeś. Myślałam, że cię wyprowadzą.
No bo tam dużo hodowców było, to było o czym pogadać, nie?
O,
A co ty myślisz, że ja tylko będę całe życie o kobietach tylko rozmawiał?
za
O ptakach też trzeba, nie?
w sobotę idziemy z, znowu na imprezę, żeby mnie nie było, nie zrobiłeś obciachu. Ostatni raz. Zobaczysz. Więcej z tobą nie pójdę.
No ale ty, te, ale jak do ciebie przychodzą i Ewunia, i ty się podobasz, i to, każdy jakieś nawiki, to co my, że mnie to przyjemnie słuchać takie rzeczy? No.
Tak?
Drzwi zamknij, bo ten przyszła się, o. Nawet drzwi nie potrafi zamknąć, nie?
Same się otworzyły. No, same się otworzyły.
I od... No. Wiesz, Ewunia, ja to nie pamiętam, jak to wczoraj to wszystko było, ty.
A, aha, masz dobrą pamięć, ale krótko, tak?
No.
Dobra, ci, tym razem ci podaruję, ale następnym razem, jak w sobotę, to masz...
No ale... No. Ale kochanie, ciszej mów, bo wiesz, że mnie głowa dzisiaj tak boli, to czy...
A ja głośno mówię.
No, to trzeba ciszej.
No dobra, to ja usiądę.
No, no sia, no usiądź to.
No to może będę ciszej. <laughs>
No. <laughs> Weź się rozbierz, usiądź.
No dobra. Nie, muszę iść, dobra, idę.
Mo, mo, może ja kawę zrobię, co?
Nie, idę się położę, bo przyszłam tylko to.
No, no ty idź, no a ja jeszcze muszę ten odleżeć, poleżę.
No, no.
To potem tam przyjdź pod wieczór, to pogadamy, nie?
Ja też idę. No. No właśnie o tych sprawach.
No.
Dobra.
No, no to na razie.
Pa.
Buźka, Ewunia, pa.
Pa.
Trzymaj się, kochanie.